Czy stadion Górnika Łęczna powinien być zwolniony z podatku dla miasta?
Zdecydowanie tak, bo stadion służy całej społeczności łęczyńskiej. Uważam, że zdecydowanie powinien być zwolniony.
Jak najbardziej, ale w pewnej części, <clears throat> no bo jednak podatki płacimy, żeby jakoś się utrzymywać. Także symboliczne podatki powinny istnieć, a w dużej mierze to myślę, że pan burmistrz to weźmie pod uwagę i kibicom szczególnie da tam wejście takie ulgowe.
Moim zdaniem mógłby być, tylko że ze względu na to, że gdyby był zwolniony, to istniałoby duże prawdopodobieństwo, że inne instytucje kultury bądź ogólnie instytucje jakieś też również chciałyby być z tego podatku zwolnione zaraz krok za krokiem za stadionem.